Witam Was, kochani, wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym się z Wami podzielić historią, która myślę, że na pewno Was zainteresuje. Jest ona o mm, przyjaciółce, która miała dosyć trudne życie. Mm, nie jest historia długa. Myślę, że możecie chwileczkę posłuchać, więc zapraszam. Mam najlepszą przyjaciółkę o imieniu Rita. To jest skrót od Małgorzaty. Przyjaźnimy się od wielu lat. Nieraz opowiadała mi, jakie miała trudne życie, a wszystko przez to, że od dwudziestu lat mieszka z mężem i matką. Jej matka jest jedną z tych kobiet, które uwielbiają wykorzystywać innych ludzi i nie obchodzi jej to, że jej własna córka. Zawsze wszystko było dla niej nie tak. Mama Rity ma osiemdziesiąt pięć lat, ale warto zauważyć, że w tym wieku jest jeszcze dość aktywna. Uważa, że jej córka jest jej wiele winna i zawdzięcza jej życie. A wszystko dlatego, że gdy zaszła w ciążę, mąż ją opuścił i znalazł sobie inną kobietę. Dlatego przelała cały swój gniew na córkę, która była bardzo podobna do ojca. Rita nigdy nie była ukochaną córką. Była służącą, sprzątaczką, niewolnicą, ale nie córką. Pracowała bardzo ciężko w dwóch miejscach. Wracając do domu, musiała szorować podłogi i gotować jedzenie. Jej matka w ogóle nic nie robiła w domu. Ponadto niejednokrotnie prowokowała skandale, że Rita nie ugotowała tego, co ona chciała. Było mi bardzo ciężko tego słuchać. Tego dnia Rita miała urodziny. Wszyscy przyszliśmy usiąść przy stole, na którym było mnóstwo świetnych smakołyków. Ale zauważyłam, że moja przyjaciółka była bardzo smutna. Właśnie powiedziała mi, że doszło do kłótni z jej matką i wszyscy będą musieli wyjść wcześniej. Kolejnego dnia rano dotarła do mnie straszna wiadomość. Okazało się, że kiedy wszyscy wyszliśmy, jej matka znów zaczęła skandal. Serce Rity nie wytrzymało, ale nikt nie wezwał karetki. Zmarła w nocy. W ten sposób matka przyniosła śmierć na własną córkę. Jest to bardzo smutna historia o przyjaciółce kobiety, która miała ciężkie życie. Zdecydowała się żyć z matką i z mężem w jednym domu. Z matką, która nigdy jej nie szanowała, nie kochała na swój sposób. Niestety Rita, czyli Małgorzata, tak bardzo się wszystkim przejmowała, że nie wytrzymała tego wszystkiego. I niestety serce jej nie wytrzymało. Jak uważacie? Czemu matka się tak zachowywała? Czy powinna? Czy powinna tą złość przelewać na córkę, którą miała w sobie z dawnych lat? Dlaczego tak się zachowała matka?
Dajcie znać w komentarzu, co uważacie o tej historii. Co powinna zrobić Rita? Może powinna się wyprowadzić, nie patrzeć na taką matkę. Chciałabym poznać Waszą opinię. Dziękuję, że wysłuchaliście historii i do usłyszenia w innej historii naszych czytelników. Pozdrawiam.